No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł i zapraszam Was na czytania na kwiecień dla znaków zodiaku. Jak widzicie, tutaj będziemy korzystać z talii Shadowscapes Tarot. Dawno z niej nie korzystałem właściwie, a jest to bardzo piękna talia, bardzo baśniowa, optymistyczna też. Myślę, że przyda nam się właśnie w takim okresie, w jakim teraz jesteśmy. Trochę takiego odrealnienia, bo czasami to pozwala z większym dystansem spojrzeć na ten moment, w którym się jest w życiu. Tak? Prywatnie i też kolektywnie. Od czego zacznę? Od czego zacznę we wstępie? No cóż, no chciałem oczywiście wszystkim podziękować tutaj za obecność na kanale ze mną. Chciałem Wam podziękować za wszystkie odzewy, wszystkie komentarze. Też jednocześnie chciałem Was zaprosić na mojego bloga. Wpis, zrobię link na dole, bo ostatnio właśnie wkleiłem nowy wpis o takie moje rozmyślania o tarocie, jak działa tarot, skąd pochodzi jego moc. Może ktoś jest zainteresowany, ma ochotę sobie poczytać właśnie, nie wiem, do herbaty. To zapraszam. Co jeszcze? Tradycyjnie, tak? Zapraszam do subskrypcji kanału, do zalajkowania filmu. Zapraszam, jeśli ktoś też jest zainteresowany czytaniami indywidualnymi, no to jak zamówić takie czytanie, to znajdzie informacje na ten temat w opisie filmu, też na mojej stronie internetowej. Można po prostu też pisać na adres mailowy, który się pojawia w rogu ekranu, tak? A teraz zapraszam już Was do Waszych przesłań, tak? Dla poszczególnych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla barana. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia osoby, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu.
Okej. Mamy taki rozkład kolisty. Pierwsza karta to jesteście wy, wasza obecna sytuacja. I mamy dwójkę buław. Bardzo ładnie pokazane tutaj ten moment, gdy znajdujemy się na samym początku podróży, ale to jest taki początek, że właściwie ona się jeszcze nie zaczęła. To, co w tej karcie widać, to to, że właściwie to, co jest w głowie tego podróżnika, który patrzy przed siebie, jest ważniejsze niż to, co dzieje się naprawdę. Tak? To go napędza, to, co ma w głowie. Dwójka buław mówi o tym, że to jest ta chwila, aby zintegrować swoje wnętrze, nie? To jest też oczekiwanie. To jest też oczekiwanie, ale zupełnie inne niż w przypadku siódemki monet, gdzie oczekujemy, że po wydarzeniu. Tu jest oczekiwanie przed wydarzeniem. Ta karta, myślę, mówi o tym, że zdajecie sobie też sprawę z tego miejsca, w którym jesteście. Tak, to oczekiwanie, co będzie. Ta niecierpliwość. Też może lęk, nie? Czy na pewno czy to się uda zrealizować? Czy jestem dość silny, dość silna, tak? Znajdę w sobie odpowiednie właśnie buławy, nie? A więc te takie zasoby, które popchną mnie do działania. Zasoby to jest właściwie żywioł ziemi, czyli monety, więc tutaj nie tyle chodzi o zasoby, ale o to działanie, o tą iskierkę. Czy ruszę w tą podróż, czy zrealizuję się w tym. No dobrze, zobaczmy, co ma nadejść, tak? Co przychodzi tutaj. W tym wszystkim Królowa monet. Całkiem druga strona, bo jakaś finalna, tak? Karta dworska, która jest całkowicie już wykreowana, taka siła. Zastanawiam się jakby, czy nie jest tak, że ktoś do was ma przyjść, jakaś kobieta. Właśnie z takim przesłaniem, gdzie to, co konkretne, tak, to, co rzeczywiste, to, co pragmatyczne jest najważniejsze. Może to być próba rozliczenia was. Dlaczego? Bo to jest królowa, a więc ktoś o wysokim statusie, docelowo ktoś ponad wami, kto będzie was z czegoś rozliczał. Być może będzie wam wyznaczał cele, być może będzie was oceniał. W każdym razie gdzieś jakieś pojawią się oczekiwania. To oczywiście też może być jakiś element w was, tak? Może być to na przykład aspiracja.
aby wpisać się w ten model, tak? Tej wysokiej, tej takiej postaci bardzo o wysokim statusie, to znaczy kimś, kto jest bardzo silny psychicznie, kto doskonale wie, gdzie się znajduje, co ma, co może i jak tego użyć, tak? Czuje się... Królowa monet to jest komfort w tym miejscu, w jakim się znajdujemy, bo mamy oparcie w sobie, tak? W takiej już całkowicie zbudowanej i silnej psychice. Jest to pewnego rodzaju jednak, trzeba to przyznać, rozbieżność, nie? Między tą dwójką buław, czyli początkiem, i tą królową monet. Dlatego myślę sobie, że jeśli ta karta opisuje waszą obecną sytuację, to może to raczej mówić albo o aspiracjach, które są takie dalekosiężne bardzo, albo to może mówić o, tak właśnie mówię, tak jak mówię, o sile zewnętrznej, o kimś zewnętrznym, o jakiejś sile zewnętrznej, która się pojawi. Czy nada ton zdarzeniom? Może, chociaż pamiętajmy, że to jest dwór monet, więc jakby to jest bardziej jakaś taka statyczna energia. Nie ma tutaj dużo ruchu. Przeszłość, zobaczmy, co odchodzi. Problem widzę z braniem tych kart tutaj. W przyszłości mamy świat. Bardzo mi to pasuje do tej dwójki buław, która mówi o początku drogi, bo świat jest jakimś zamknięciem, nie? Domknięciem się cyklu, ale takim bardzo zdecydowanym, tak? Bo to jest wielkie arkanum. A więc to nie jest zwykła dziesiątka w którymś z dworów, tylko to jest zamknięcie się całej dużej, długiej drogi, tak jakby jakaś era miała dobiec końca. Wszystkie wcześniejsze wątki, wcześniejsze tematy, to co się miało w nich zadziać, się już zadziało i już się nie zadzieje więcej. Przynajmniej na razie, przynajmniej w tym samym takim jakby segmencie zdarzeń, w tym samym cyklu zdarzeń, bo on się domknął. To jest całkowite podsumowanie, przy czym bardzo takie spokojne, bardzo takie ewolucyjne. No, ta talia ma taką specyficzną, baśniową, taką mistyczną otoczkę, bardzo relaksacyjną, tak? Jak spojrzymy na te ilustracje kart tarota w tej talii, to widzimy, jakie to wszystko jest takie zwiewne, nie? Takie spokojne. Obrazy, które mogą służyć do kontemplacji i bez względu na to, jakie tematy opowiadają, nie będą wzbudzać w nas silnego niepokoju. Tak, to jest ta moc tej talii. I tutaj też widzimy, tak, że wszystko ma sens, wszystko ma głębszy sens. To, co na zewnątrz, to, co we wszechświecie, to też ma swoje odzwierciedlenie w środku, nie? To jest ta mądrość świata, tej całości, tego, że wszystko ze sobą jest połączone. I to wszystko teraz zamyka się, tak?
Myślę, że w pewnym sensie możecie sami wiedzieć najlepiej, co się tak naprawdę zamyka, jakie wątki się u Was zamykają. To jest czytanie ogólne, tak, więc nie będziemy wchodzić w taką analizę, zwłaszcza że to jest tak czytanie na miesiąc. Ale wydaje mi się, że wyczuwacie to, macie tego świadomość, bardziej być może gdzieś z tyłu głowy, bo tak jak mówię, wasza sytuacja to jest patrzenie do przodu, a nie do tyłu. Dobrze, wyzwanie. Co będzie wyzwaniem? Trójka monet. No, dostosowanie się, tak myślę, do tej królowej monet. Trójka monet to jest praca, tak po prostu. Ale też taka praca specyficzna, bo praca w relacji, praca w grupie z innymi ludźmi, tak? Tak jak mówię, to może dostosowanie się do tej królowej monet, być może to będzie ktoś w waszym otoczeniu, tak? Kto będzie taką miał aurę takiej właśnie ziemskiej energii. To może być wymagająca, to może być trudna energia, bo to jest ktoś, kto doskonale wie, tak? Twardo stoi, co w praktyce na swoich nogach, co w praktyce może oznaczać jakby, że jest mało elastyczny, nie? I dla was będzie wyzwaniem, myślę, wejść w tą współpracę na poziomie stricte, zobaczcie, materialnym, stricte zawodowym albo bardzo takim pragmatycznym. Tak jakby nie były ważne wasze emocje, wasze uczucia, wasz światopogląd, wasze wartości, to co będziecie w to wchodzić, tylko jakby miało znaczenie to, żeby być dobrym pracownikiem, tak, żeby wykazać się w tym, w czym musimy się wykazać, co jest potrzebne. To było wyzwanie. Zobaczmy, co jest odpowiedzią na wyzwanie. No, sam jestem ciekawy. <laughs> Rydwan. Rydwan to jest oczywiście jakby, po pierwsze, to jest żywioł wody, tak? A więc zobaczcie, jak to widać, nie? Na tej karcie, gdzie tej wody jest tak wiele bardzo. A więc emocje, tak? Jednak myślę, że ten temat emocji to jest tak, że wam się ich nie uda zupełnie wyprzeć, one będą miały swoje znaczenie i warto jest gdzieś zdawać sobie sprawę, że wypłyną. Trochę tak jak ten rydwan. Z dużą siłą, z dużym zdecydowaniem i to, co bym powiedział, jako, bo to jest odpowiedź na wyzwanie, tak? To znaczy, to może być wasza reakcja, tak? Na to. Czyli na przykład jakaś takie gwałtowne wzburzenie emocjonalne, silne emocje, tak po prostu, ale może to też po prostu sugerować właśnie taki pęd, takie zdecydowane działanie. Ono może być kierowane, jakby tak jak mówię, ta motywacja może być emocjonalna, tylko wiecie, na zewnątrz jakby to trochę jest nieistotne.
Tak? Bo da wam to pewien impuls do działania, pewną odwagę, trochę to, czego brakuje w tej dwójce buław, nie? Która jest bardzo statyczna. A tutaj mamy sam ruch. No i odpowiedzią jest może być po prostu wejście w ten ruch. Jeśli coś was czasami przerasta, nie? Tak bardzo, albo macie jakąś niepewność, tak? Albo rzeczy układają się nie do końca tak, jak chcą, no to często właśnie reagujemy taką blokadą. I ten rydwan jako odpowiedź na wyzwanie mówi, po prostu zacznij działać, po prostu zacznij robić, tak? Tak jak umiesz, to co umiesz. Najlepiej. I nawet jeśli są jakieś opozycje w tobie, nie? Czy w twoim życiu coś się pojawi, jakiś konflikt, nie? To nie ma znaczenia, bo jesteś w stanie działać, łącząc te dwie siły, nie? I iść do przodu. Trzeba po prostu mieć w sobie to zaufanie. Tak to widzę, ten rydwan, nie? Jako jakiś rodzaj zaufania, ale też dlaczego? Bo ten świat, nie? Bo to zamknięcie. Wszystko będzie się toczyło swoim torem, czymś większym. I gdzieś trzeba się po prostu umieć w to wpisać. Okej, idziemy do waszej siły. Zobaczymy, co będzie waszą siłą. No bardzo interesujące. <laughs> Zobaczcie, że pojawia się arcykapłan. A więc postać, która jest bardzo mocno archetyp nauczyciela. Archetyp kogoś, kto posiada wiedzę, ale jaką wiedzę? W tej przestrzeni społecznej. Zobaczcie, jak super, bo ja powiedziałem, że to będzie dla was wyzwaniem, nie? Jakby praca w grupie. Tak mówię bardzo ogólnie. A hierofant to jest ten, który ma ten klucz, tak, do dzierży. Nie wiem, czy tutaj na tej karcie akurat jest jakiś archetyp klucza. Nie widzę go, ale jakby docelowo to jest jakby jeden z symboli, który powinien się pojawić, ponieważ to jest klucz do tak naprawdę do systemu, do relacji społecznych, tak, do tego, jak działa świat właśnie w tej przestrzeni społecznej. Waszą mocą, myślę, jest taka wiedza, jak się zachować, ale też jak zdobyć wiedzę, jak się uczyć, tak, jak przetransferować wiedzę z zewnątrz, może od tej królowej monet, tak? Może ona ma w sobie jakąś wiedzę, nawet jeśli w jakiś sposób nas onieśmiela, jeśli tak jest, to może jest coś, od czego możemy się od niej nauczyć. Czegoś bardzo konkretnego, bardzo pragmatycznego. I ten hierofant, myślę, jako wasza siła sugeruje, skorzystaj z tego, tak? Znajdź nauczyciela i się od niego ucz. Być może tego właśnie w tym momencie potrzebujesz. Wiecie, my zapominamy o tym często, bo tak, zwłaszcza jak w dorosłym życiu, że ciągle może mamy prawo do uczenia się, ciągle mamy prawo do szukania jakichś wzorców osobowych i po prostu tak jak będąc dzieckiem uczymy się kopiując, tak samo w dorosłym życiu możemy się uczyć kopiując, tak? Nie tylko w ten sposób uczymy się takich zasad, ja wiem, jak matematyka, fizyka, historia, ale możemy też się uczyć umiejętności.
To jest bardzo istotne. Jeśli jesteście na początku jakiejś drogi, być może nad czymś dopiero rozważacie, czy w co wejść, to myślę, że ta droga uczenia się tutaj jako wasza siła, ta zdolność do tego, ten talent, to jest coś, z czego warto być świadomym, z czego warto skorzystać, tak? Po to, żeby ta droga gdzieś poprowadziła nas w dobrym kierunku, tak? A nie tam, gdzie się boimy, że dojdziemy na przykład. No dobra, zobaczmy w takim razie, na czym się skupić w tym momencie. Szóstka mieczy, a więc powtórzenie tego elementu pragmatycznego, zdroworozsądkowego. Zobaczcie, że no, poza tym rydwanem nie mamy tutaj emocji, nie? Jest ta pragmatyka, nie? Tylko ta jedna część rzeczywistości, czy w postaci tej energii ziemskiej, czy właśnie tutaj mamy w mieczach, nie? Jako żywioł powietrza. Można zinterpretować też tą kartę, na czym się skupić, czyli co zrobić w pierwszej kolejności, tak po prostu. No idź, wyrusz w tą drogę, tak? Idź w tą drogę, to co chcesz zrobić, wykonaj pierwsze kroki, wykonaj pierwsze zadania i zobacz, co będzie. Na pewno to, co ja bym tutaj powiedział, co mi się od razu rzuca z tego czytania, z tego rozkładu, to to, że stanie w miejscu i oczekiwanie to nie jest dobry pomysł na teraz. To was nigdzie nie zaprowadzi, tak? To może was skończyć się tym, że za miesiąc znów ciągle będziecie w tym miejscu dwójki buław, a może nawet jeszcze gdzieś w innym miejscu, o wiele mniej wygodnym, tak? I ta sugestia, tak, żebyście poczuli się bezpiecznie w ramach realizowania jakichś zadań, myślę, że czegoś, co was też w jakiś sposób przerasta, a pewne rzeczy się ułożą. No zobaczmy, jak się ułożą, co nadchodzi, jaki jest wynik, jaka jest przyszłość. Dobra, coś... Te karty nie chcą dzisiaj ze mną współpracować. Haha, trójka mieczy. Ja myślę, że ta karta wcale tutaj nie musi jakby negatywnego przesłania dawać, takiego jednoznacznego, to znaczy, że coś się nie uda, ale jeśli tak ma być, to pamiętajcie, potraktujcie to jako przestrogę, tak, że być może groźba pewnego lęku, który was gdzieś zatrzyma, jakiegoś przeciążenia jest realna i warto podjąć właśnie kroki, o których mówiłem wcześniej, nie? Żeby to się nie wydarzyło. Ale ta karta może też mówić o rozpoznaniu, tak? O tym, że jeszcze przed wami jest ciągle ten proces rozpoznania tej waszej sytuacji, w której się znajdujecie. Myślę, że bardziej tu i teraz, to dotyczy raczej teraźniejszości i przyszłości niż przeszłości. Dlaczego? Przeszłość jest zamknięta, dosyć wyraźnie. Tu chodzi o to, żeby dobrze rozpoznać swoją pozycję w tu i teraz i w swojej przyszłości. Może to się odnosić do jakiegoś planowania.
Bo mamy te miecze tutaj w trójkę mieczy i szóstkę mieczy obok siebie. No i to jest dwór myśli, nie? A więc co myślimy? Do czego używamy myśli? No też do planowania po prostu, nie? Więc tu jest istotne, być może gdzieś faktycznie kryje się coś niebezpiecznego i warto podejść do tego tak na serio, na poważnie, tak? Nie lekceważąc tego zagrożenia, ale też nie na zasadzie tylko i o Jezu, jak będzie strasznie, na pewno sobie nie poradzę, tylko w taki sposób, okej, no będzie co ma być, co ja w tym momencie mogę zrobić, żeby jak najlepiej w tym wszystkim wypaść, żeby jak najbardziej się zabezpieczyć, żeby przynajmniej móc w jakiś sposób o siebie zadbać. Może też o swój komfort, nie? Myślę, że ten temat poczucia komfortu, poczucia bezpieczeństwa, czucia się dobrze z samym sobą w ramach jakiegoś zadania, w ramach czegoś większego jest tak naprawdę dla Was tematem w tym miesiącu, w tym okresie. Nie, jak patrzę na te karty, to wyraźnie dosyć się tutaj dla mnie klaruje przynajmniej. No okej, słuchajcie, no nie bójcie się tej trójki mieczy, nie? Tak jak mówię, może być to jakaś przestroga, może być to bardzo ważne przesłanie dla Was właśnie, żeby czegoś nie zlekceważyć. Żeby się czemuś nie poddać za bardzo. Ja też na początku powiedziałem, że ta królowa monet może być takim trochę krytycznym rodzicem, nie? Który ze swojego tronu będzie was oceniał. I myślę, że ta trójka mieczy też gdzieś może coś takiego zasugerować, że padną słowa, które mogą być dla was raniące po prostu. Na to być może trzeba być przygotowanym i może po to właśnie ta szóstka mieczy jest wcześniej. Po to być może też ten hierofant, ten arcykapłan, jako ten dobry nauczyciel, ten wspierający nauczyciel. No dobrze, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego czytania. Mam nadzieję, że było dla Was inspirujące, że odpowiedziało Wam na jakieś Wasze pytania. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam Was do zostawienia komentarzy pod filmem, do zalajkowania filmu koniecznie. Dla tych, którzy nie subskrybują kanału, zapraszam ich do subskrypcji. Oczywiście, jak ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to może do mnie pisać na adres mailowy albo może jakby informacje, jak zamówić takie czytanie, znajdują się w opisie filmu, tam jest link do formularza. Można też takie zamówienia przez formularz na mojej stronie internetowej zamawiać. I co? No nic, słuchajcie, no trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz Wam dziękuję za obecność tutaj ze mną na kanale i do usłyszenia kolejnym razem w kolejnych filmach. Pa, pa.